Ja mój budżet musiałem odpowiednio podzielić, tak żeby ten samochód dobrze wyglądał, świetnie jeździł, no i moc, żeby oscylowała w okolicach 350-400 koni. I na silnik postanowiłem przeznaczyć około 15 tysięcy złotych.
Za tę kwotę Grzesiek planuje uzyskać około 400 koni.
Przepis na taki 400-konny silnik wcale nie jest bardzo skomplikowany, bo w większości będziemy bazować na oryginalnych podzespołach dobranych z różnych modeli Audi. I tak przypominam blok Audi setka, około 100 koni nominalnie. Głowica Audi S4, około 230 koni. No i teraz tłoki, bo tłok jest bardzo ważny w turbo doładowanym silniku. Tłok musi być bardzo wytrzymały. Tłoki są z Audi S2, seryjnie montowane w tamtym modelu i co ciekawe, są to tłoki kute. Czym się różnią tłoki kute od zwykłych? Wcześniej, zanim jest wykonany tłok, jest walcowane aluminium na gorąco celem zagęszczenia materiału. Co to powoduje? Powoduje to to, że tłok jest bardziej odporny na wysokie temperatury i oczywiście bardziej wytrzymały. I teraz pierścienie nowe, zobaczcie, z Audi 1.8 Turbo. Dokładnie ten sam wymiar na jeden tłok, koszt 40 zł.
40 zł na jeden tłok. Znów mamy zabawną sytuację. Okazuje się, że nie tylko podłoga z nowszego Audi pasuje do starszego. Pierścienie z silnika 1.8 też idealnie pasują do tłoków z motoru 2.2. Niemcy wkładali te same części do dziesiątek różnych aut. Trzeba tylko umieć czytać katalogi.
Mamy wszystkie trzy pierścienie, a teraz bardzo ważna rzecz. Musimy je odpowiednio rozłożyć tak, żeby miejsca łączeń nie pokrywały się ze sobą. I teraz korbowód. Pipetka, pipetka.
Zarówno Audi S2, jak i silniki 1.8 Turbo, których części Grzesiek używa, fabrycznie osiągały moc ponad 220 koni. Były jednak bardzo podatne na tuning. Po przekroczeniu 350 koni trzeba jednak pomyśleć nie tylko o kutych tłokach.
Tłoki mamy gotowe. Właśnie, mówiliśmy o tłokach. Kute tłoki. Ale teraz czas na korbowody. Zobaczcie, jak ten korbowód wygląda. Tutaj ma wzmocnienia. O, tak. I właśnie taki korbowód customowy, tuningowy wytrzymuje dużo większe obciążenia, wytrzymuje większy moment obrotowy. Wiecie, chcemy założyć jak największą turbinę, żeby jak najwięcej powietrza wtłoczyć do silnika, żeby było jak najwięcej tego momentu obrotowego. No i wtedy seryjny korbowód tego nie wytrzymuje. Zresztą coś Wam pokażę. O! A to jeszcze do kompletu weźmiemy tłoka. Korbowód najpierw, o. Widzicie, jak jest ugięty? No i właśnie, to jest ta bardziej optymistyczna wersja, jeżeli się tylko ugnie, bo jeżeli strzeli, to wał się kręci dalej, a resztki korbowodu rozbijają blok, kawałki metalu na ziemię, no i silnik jest zazwyczaj do wyrzucenia.
A tutaj tłok. O, w tym miejscu nie wytrzymał. Właśnie dlatego kucizna, kute tłoki, kute korbowody i wtedy możemy sobie na dużo więcej pozwolić.